Po rozgrywkach jesienią w minionym 2019 roku pierwszą pozycję w lidze okupuje Inter, który znajdował się na czele przez 10 kolejek. Aby drużyna Antonio Conte zwiększyła swoje szanse na końcowy sukces, niewykluczone są wzmocnienia zimą. Mówi się o sprowadzeniu takich piłkarzy jak Christian Eriksen, Olivier Giroud, Arturo Vidal, Rodrigo de Paul czy Marcos Alonso. Jednak czy lider po rundzie jesiennej daje gwarancję końcowego sukcesu? O tym w dzisiejszym materiale. Z perspektywy czasu można stwierdzić, że była to najlepsza możliwa okazja na zdobycie Scudetto. Maurizio Sarri przystępował z Napoli do sezonu 2017-2018 prawdopodobnie z największymi nadziejami na końcowy sukces. Przed rozpoczęciem rozgrywek trener poprosił o sprowadzenie swojego starego znajomego z czasów pracy w Empoli, Mario Ruiego, który miał powiększyć rywalizację w przypadku, gdy kontuzji dozna Faouzi Ghoulam. Algierczyk na nieszczęście Sarriego wypadł na sporą część sezonu z powodu zerwania więzadeł krzyżowych w kolanie. Napoli grało w formacji 1-4-3-3, choć od samego początku pracy Maurizio w Napoli nie było to takie oczywiste. Na samym początku klub grał w ustawieniu 1-4-3-1-2, z którego szkoleniowiec korzystał w Empoli. Dopiero reakcja piłkarzy doprowadziła do tego, że Sarri zaczął grać formacją wcześniej wymienioną. Jak działało Sarri Ball? Zawodnicy w akcji musieli ustawić się w określonych miejscach, pod określonym kątem, aby umożliwić piłkarzowi posiadającemu piłkę odpowiednie rozegranie. Dla Sarriego filozofia była ważniejsza od statystyk. Którykolwiek zawodnik tamtego Napoli poprzez dobre ustawienie i tworzenie trójkątów na boisku z kolegami pozwalał grać na jeden kontakt. Wszystko opierało się na myśleniu oraz niemalże tylko krótkich podaniach. Jak doskonale pamiętamy, Napoli odpuszczało europejskie puchary, aby w pełni skupić się na walce w lidze. Sarri nieczęsto rotował składem, zazwyczaj miał pierwszy garnitur i ewentualnie dwóch, trzech piłkarzy, którzy byli najbliżej pierwszego składu. Takim numerem 12 w Napoli był Piotr Zielinski. Na zakończenie 2017 roku Neapolitańczycy okupowali pierwsze miejsce w tabeli, spędzając na nim 14 ligowych kolejek. Ostatecznie Napoli zajęło drugą lokatę, zdobywając rekordową liczbę 91 punktów. Po wcześniejszej pracy w Interze w latach 2004-2008 Roberto Mancini zdecydował się na powrót, zastępując na stanowisku szkoleniowca Nerazzurrich Waltera Mazzarriego. Kibice mieli spore wątpliwości, czy ten ruch niemal w środku sezonu 2014-2015 będzie odpowiedni. Rozgrywki Inter zakończył na 8. miejscu w lidze.
Możliwość przygotowania drużyny do sezonu i dobra współpraca z dyrektorem sportowym Piero Ausilio poskutkowała ciekawymi ruchami do Mediolanu. W linii pomocy pojawił się Geoffrey Kondogbia. Na środek obrony pozyskano João Mirandę na zasadzie wypożyczenia z Atletico Madryt oraz Jasona Murillo. Latem do ofensywy sprowadzono Edera, a zimą wypożyczono z Manchesteru City Stefana Joveticia. Roberto Mancini eksperymentował z ustawianiem swoich piłkarzy. Były trener The Citizens, a obecny selekcjoner reprezentacji Włoch, korzystał m.in. z formacji 1-4-3-2-1, 1-4-3-3 czy 1-3-5-2. Zwykle w defensywie grywał João Miranda, Gary Medel, Davide Santon oraz Juan Jesus. W środku pola występował Felipe Melo czy Freddy Guarin. W ataku zazwyczaj Mauro Icardi grał ze Stefanem Joveticem lub Rodrigo Palacio. Inter zakończył sezon na czwartym miejscu, który nie dawał mu wówczas gwarancji gry w Lidze Mistrzów. Scudetto zdobył Juventus, a na drugiej i trzeciej lokacie uplasowało się odpowiednio Napoli i Roma. Jesienią podopieczni Manciniego przez 7 kolejek ligowych okupowali pierwszą pozycję w tabeli. Ośmiokrotnie Nerazzurri wygrywali swoje mecze skromnie, po 1-0. W Pucharze Włoch Inter odpadł w półfinale z Juventusem. Massimiliano Allegri ma za sobą bardzo dobry czas w Milanie. Poza zdobyciem Scudetto w sezonie 2010-2011 i Superpucharu Włoch w następnym sezonie, warto zwrócić uwagę na to, że szkoleniowiec bardzo ufał młodzieży i nie bał się jej wprowadzać. Swoje pierwsze szanse w rozgrywkach 2011-2012 dostało chociażby Mattia De Sciglio. Milan grał wtedy formacją 1-4-3-1-2, którą ubóstwiał trener Allegri jeszcze za czasów pracy w Sassuolo. W roli trekwartisty występował Kevin Prince Boateng, wspomagający w ofensywie Robinho oraz Zlatana Ibrahimowicza. Środek pola w postaci Antonio Nocerino, Suleya Muntariego i Marka Van Bommela dominował nad przeciwnikiem. Trójka atakujących wysoko presowała przeciwnika, zwykle niemal błyskawicznie odbierając piłkę. Sezon 2011-2012 finalnie padł łupem Juventusu. Milan został wicemistrzem Italii. Co poza tym kibice Mediolańczyków mogą zapamiętać? Między innymi ćwierćfinał Ligi Mistrzów, półfinał Pucharu Włoch oraz kontrowersję związaną z golem widmo Suleya Muntariego. Jesienią 2011 roku Milan przez 6 kolejek piastował pozycję lidera Serie A. Inter Mediolan czekał na trofeum od wygrania Pucharu UEFA w sezonie 1997-1998. Przed startem rozgrywek 2001-2002 stanowisko trenera objął Hector Cuper, który wcześniej wygrał Superpuchar Hiszpanii z Walencją, a wcześniej z Majorką. W Hiszpanii był jednak odbierany jako specjalista od zajmowania drugiego miejsca. Dwukrotnie Cuper przegrał dwa finały Ligi Mistrzów z Realem Madryt i Bayernem Monachium.
Oraz, jak się potem okazało, nic nie wygrał z Interem. Mediolańczycy pod wodzą Cupera grali bardzo defensywnie, bardzo często formacją 1-4-4-2 lub z trzema obrońcami, ale wystarczyło to na pozycję lidera po jesieni z 10 zwycięstwami, 4 remisami i 2 porażkami na koncie. Jesienią 2001 roku Cuper i jego Inter spędził na pozycji lidera 6 ligowych kolejek. Ostatecznie ekipa z Mediolanu zajęła trzecie miejsce, przegrywając w ostatniej kolejce w pamiętnym meczu z Lazio 2-4 i straciła szansę na końcowy triumf. Po sezonie Inter opuścił Ronaldo Luis Nazario de Lima, który potem opowiadał o domniemanym konflikcie z trenerem. O poczynaniach Cupera i jego Interu była mowa kilkanaście sekund wcześniej, więc teraz, przechodząc do sezonu 2002-2003, skupię się na Milanie, któremu przewodził Carlo Ancelotti. Rossoneri przed startem rozgrywek solidnie wzmocnili zespół, między innymi takimi piłkarzami jak Alessandro Nesta, Leonardo, Rivaldo, Jon Dahl Tomasson czy Clarence Seedorf. Podczas pracy w Mediolanie Carletto korzystał z niecodziennej taktyki i formacji, którą zapoczątkował trener Crystal Palace, Bert Head. Było to ustawienie 1-4-3-2-1, potocznie nazywane choinką świąteczną. Taktyka opierająca się o tę formację jest bardzo defensywna. Styl gry narzucał pomocnik będący w środku w trzyosobowej formacji. Wówczas grał tam chociażby Fernando Redondo. Pozostała dwójka asekurowała obronę i miała bardziej destrukcyjne zadania. Najgorzej miał napastnik, który musiał biegać za długimi piłkami, a jednocześnie być inteligentnym, umieć się zostawić i mieć dobre przyjęcie futbolówki. Dodatkowo musiał on szukać dwójkę grającą z nim ofensywnie. Na przykład Andrzej Szewczenko był niekiedy zmuszony wypatrywać Clarence'a Seedorfa czy Rivaldo. Jak wówczas zachowywała się obrona? Martin Laursen i Alessandro Nesta tworzyli dwuosobowy mur, a boczni obrońcy Paolo Maldini i Dario Simic oskrzydlali akcje ofensywne, nie zaniedbując przy tym defensywy. Po 15 kolejkach w 2002 roku pozycję lidera zajmował Milan, mając przewagę w różnicy bramek nad Interem Mediolan. Finalnie obie ekipy z Mediolanu obeszły się smakiem, bo po mistrzostwo sięgnął Juventus z 71 punktami na koncie. Drugi był Inter mający 65 oczek. Trzeci Milan 61 punktów. Czysto statystycznie, spoglądając na liderów po jesieni w XXI wieku mamy spory rozrzut. Drużynami najczęściej kończącymi rok na pozycji lidera były Inter oraz Juventus, po 7 razy. Milan dokonywał takiej sztuki trzykrotnie. Roma w dwóch sezonach dokonywała takiej sztuki, a jedyny raz na pierwszym miejscu pod koniec roku było Napoli Maurizio Sarriego. I tutaj też bez zaskoczenia. Najczęściej drużynę liderującą po danym roku prowadził Massimiliano Allegri, aż 6 razy, z czego czterokrotnie zrobił to z Juventusem i 2 razy z Milanem. Z kolei na 19 przypadków finalnie mistrzostwo lider zdobywał w 11 sezonach. Najwięcej razy dokonywał tego Juventus, aż pięciokrotnie.
Jeżeli spodobał się Wam ten materiał, możecie zostawić opinię w komentarzu oraz go ocenić. Zapraszam do subskrypcji kanału Calcio Merito, aby poznać nowe ciekawostki i zagadnienia związane z Ligą Włoską. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.